Bardzo, bardzo jestem szczęśliwy z całego zespołu. Tak naprawdę był to dla nas e, trudny rok, a zakończony złotym medalem, więc e, bardzo się cieszę. Jeszcze ten złoty medal dla Polski, więc tym bardziej e, no, jestem na pewno wzruszony, bo był to ciężki sezon, który zakończyliśmy bardzo dobrą jazdą. Dzisiaj były bardzo trudne warunki, zaczęliśmy po suchym, gdzie jakby byliśmy na to przygotowani, bo dwa dni przygotowaliśmy się po suchym, no i w połowie dnia zaczęło padać, więc te warunki się całkowicie zmieniły. Drift po mokrym jest no, ekstremalnie trudny, więc e, tutaj musieliśmy dużo włożyć całej energii, cały zespół i jestem na pewno dumny z naszego zespołu, który przez ten bardzo trudny rok e, na koniec sezonu pokazaliśmy, że auto się dobrze sprawuje, ja jadę bardzo dobrze, jesteśmy no, e, cali bardzo szczęśliwi, bo, bo tego nam na pewno było potrzeba. Motorsport Games jest to super impreza, super inicjatywa i cieszę się, że mogłem w, nich star- w niej startować i że miałem tą możliwość no, bycia kapitanem, więc jako kapitan się, wydaje mi się, że spełniłem oczekiwania, bo ten złoty medal e, przywożę do Polski. E, reszta zawodników z Polski jechała, wszyscy jechali bardzo dobrze, rozmawiałem z każdym tak naprawdę, po prostu każdy miał troszeczkę takiego, można powiedzieć, nieszczęścia trochę, bo jednak e, tu zła pogoda, tutaj jakieś tam awarie, no ale tak to jest w motorsporcie.